Hotele i wypożyczalnie samochodów. Odwołanie preautoryzacji. Aby anulować preautoryzację, naciśnij przycisk dwa i wejdź do menu. W menu naciśnij przycisk jeden, by wyświetlić funkcję Transakcje. Posługując się przyciskami nawigacyjnymi, przejdź do następnego ekranu z dostępnymi funkcjami. Naciśnij przycisk trzy, by wybrać funkcję Odwołanie preautoryzacji. Wpisz kod preautoryzacji z potwierdzenia i potwierdź zielonym przyciskiem. Włóż kartę do czytnika na dole terminala. Poczekaj na połączenie z centrum PolCard i wydruk potwierdzenia. Usuń kartę. Gotowe. Zapraszamy na naszą stronę w w w kropka polcard kropka p l.